Ozdoba i chwała. Nauczanie domowe, dwudziestego ósmego listopada. Księga proroka Izajasza, rozdział czwarty, wersety od drugiego do szóstego. W owym dniu odrośl Pana stanie się ozdobą i chwałą, a owoc ziemi przepychem i krasą dla ocalałych z Izraela. I będzie tak. Ktokolwiek pozostał żywy na Syjonie i kto się ostał w Jeruzalem, każdy będzie nazwany świętym i wpisany do Księgi Życia w Jeruzalem. Gdy Pan obmyje brud córy syjońskiej i krew rozlaną w Jeruzalem oczyści powiewem sądu i podmuchem pożogi. Wtedy Pan przyjdzie spocząć na całej przestrzeni góry Syjon i na tych, którzy się tam zgromadzą, we dnie jako obłok z dymu, w nocy jako olśniewający płomień ognia. Albowiem nad wszystkim chwała Pańska będzie osłoną i namiotem, by za dnia dać cień przed skwarem, ucieczkę zaś i schronienie przed nawałnicą i ulewą. Adwent to oczekiwanie na przyjście Pana. I mamy w Adwencie dwie części i, tak szczerze powiedziawszy, dwa oczekiwania. Na tego samego Pana, ale przychodzącego w rozmaity sposób. Do szesnastego grudnia to czas oczekiwania na powtórne przyjście Chrystusa. Natomiast od siedemnastego do dwudziestego czwartego grudnia jest to oczekiwanie na pierwsze przyjście Chrystusa. I dlatego i czytania, i modlitwy, i ta pobożność powinna w nas być tak właśnie formowana. To jest właściwy czas. Ten czas trzeba rozpoznać. I w tym czasie w odpowiedni sposób również nastrajać swoje serce w rytm tego właśnie oczekiwania. Dzisiaj mamy ten fragment, który mówi o owym dniu. Inne wyrażenia mówią też ów dzień, dzień pański. Chodzi oczywiście o dzień przyjścia Boga do swojej własności, na ziemię. I zauważmy, że mowa tu jest o wywyższeniu odrośli Pana. Już używając skrótów, chodzi o Mesjasza, syna Dawida, Syna Bożego. Ale to określenie odrośl wskazuje też na drzewo. I ciekawe, że tu ta myśl Słowa Bożego jest taka, że ta odrośl, Syn Boży i drzewo stanie się ozdobą. I znowu używając dużego skrótu, krzyż, Narzędzie wywyższenia Mesjasza i równocześnie drzewo życia dla tych, którzy gromadzą się w tym nowym Jeruzalem, to jedna i ta sama rzeczywistość. Odrośl Pana Mesjasz, odrośl Pana drzewo życia. To jest ozdobą. Ozdobą duchowości, ozdobą Twojego serca, ale też ozdobą Twojego ciała, ozdobą świątyni, ozdobą w świecie. Dlatego chrześcijanie naznaczają znakiem krzyża siebie, przedmioty, miejsca, domy. Dlatego wisi nad drzwiami krzyż. Ozdoba i chwała. Ta druga część, chwała, tu jest podkreślona w ten sposób, że będzie ona osłoną i namiotem. Dlatego jako katolicy wieszamy krzyż nad wejściem, ponieważ to jest ta chwała. Chwała Pańska, która rozbłysła na obliczu Chrystusa, która rozbłysła przez Jego oddanie i miłość, przez śmierć, która stała się dla nas właśnie tym, o czym tu mowa. Owocem ziemi, obfitością, tu jest słowo przepych, wielkością, wspaniałością, krasą, czyli pięknem dla wszystkich ocalałych. I widzimy tu w tej prorockiej wizji już jest mowa o tym, że Pan obmyje brud córy syjońskiej. I wiemy, że to się stało przez krew. Obmyje krew rozlaną, czyli nieprawość, zło, zabójstwa, właśnie swoją obecnością. I ten Mesjasz, ta odrośl Pana jest tą ozdobą i chwałą. Niech więc krzyż będzie dla ciebie ozdobą i chwałą. I zwróćmy uwagę, że ten fragment z Izajasza jest postawiony na początku Adwentu, na początku oczekiwania. Wiemy, na kogo czekamy. Zdajemy sobie sprawę, kto do nas przychodzi. I dlatego jest to tak wielka radość, że naszą ozdobę i chwałę mamy przed oczami. Naszą ozdobę i chwałę mamy nad swoimi drzwiami. Nasza pobożność jest pobożnością oczekiwania na to objawienie się, na to, aby w pełni dokonało się to, co jest zapowiadane w Starym Testamencie, a co w Nowym widzimy wypełnione w Jezusie Chrystusie. Chcemy, aby to się dokonało w nas. Dlatego to czuwanie, dlatego to przyglądanie się temu, który przychodzi.
Zadanie dla Ciebie na dziś. Może trzeba sobie sprawić taki krzyż nad drzwiami, jeżeli go nie ma. A jeżeli jest, to niech on naprawdę będzie ozdobą, świadomością tego, że chwała Pańska jest nad Tobą, że osłania Twój dom. Pomódl się o taką osłonę, o taką ochronę do tego, który jest Mesjaszem objawiającym Boga żywego. Niech ta modlitwa też ochrony nad domem będzie dzisiaj Twoim zadaniem. I niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.